Tajemnica piąta światła. Ustanowienie Eucharystii. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus objawił nam głębię swojej miłości. Wiedząc, że odda życie na krzyżu, pozostawił nam siebie w Eucharystii, by być zawsze z nami. Dlatego ukrył się w chlebie i winie, abyśmy w każdej mszy świętej mogli spotykać Boga naprawdę obecnego. Eucharystia jest szkołą nadziei. Przypominają o tym cztery proste słowa. Wziął, pobłogosławił, połamał i rozdał. Tak samo czyni Bóg z nami. Bierze nas z miłością, błogosławi nam każdego dnia, pomaga nam przełamać egoizm i to wszystko, co przeszkadza nam kochać. Wreszcie pragnie rozdać nas innym, abyśmy stawali się darem, zwłaszcza dla naszych najbliższych.